W dużej rodzinie często wypadają zęby. Tutaj Tosia dała instrukcję dla wróżki zębuszki, a pod podusią czeka ząbek. Średnio mamy jednego zęba w tygodniu pod poduszką. Czy już była wróżka zębuszka? O, jeszcze nie. Zobaczmy jeszcze raz, czy już przyszła ta nasza zębuszka. Wow, zostawiła trzy monety dla Tosi, ale się ucieszy. Pokażę Wam dzisiaj coś wyjątkowego. Wczoraj na tej tablicy zauważyłam, nie wiem, czy to się tak da, zauważyłam takie kuleczki. A teraz z tych kuleczek powychodziły takie robaczki. Ciekawe, co to jest.
อืม วางโต๊ะ วางโต๊ะ วาง
วาง บนโต๊ะอ๋อใต้โต๊ะ
บนโต๊ะ
บนโต๊ะ
อืม
อ่ะอ่ะ
Więc หยิบส้มและมะม่วง No.
มะม่วง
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 และแตงโม
แตงโม
เอ่อวางใต้โต๊ะ
อ่าฮะ good good job อ่าวินหยิบสตรอเบอรี่วางบนโต๊ะอ่าฮะ
Więc หยิบกล้วยหยิบแครอทเอ่อและสตรอเบอรี่และมะม่วงใส่กล่อง Uroki życia w Tajlandii, kiedy buty zostawia się poza szkołą, w czasie deszczu mokną. Nasza taksówka już czeka. Grunt to, żeby wsiąść do dobrego auta, bo już kilka razy wsiadłam komuś <laughs> do innego auta. A to wszystko dlatego, że nasz taksówkarz bardzo często zmienia auta i wiemy, że ma czekać pod szkołą, ale czasami czeka tych aut więcej niż tylko nasz. Wybrałam się dzisiaj na zakupy po kurczaka, ale niestety kurczaka nie ma, więc muszę coś na szybko wymyślić. Zobaczmy, co jest. Ja wezmę trochę drumsticków na szybko w airfryerze. Zobaczymy, czy jest jakieś inne mięsko w tym sklepie, ponieważ e, no te drumsticki to będzie za mało. Na szczęście jest dużo wieprzowiny. Macie porcja schabu czternaście złotych za kilogram. Six kilogram, może za pół kilograma. Okaże się przy kasie. Nie no, nawet całkiem ładny ten schabik. No to idziemy dalej. Zobaczymy, co jeszcze możemy dzisiaj zakupić. Och. W tym sklepie mamy owoce egzotyczne, takie jak jabłka, około siedem złotych za taką paczkę, pomarańcze. Na górnej półce mamy dzisiaj na promocji borówki za siedem złotych za takie opakowanie oraz truskawki za piętnaście złotych za takie opakowanie dwieście pięćdziesiąt gram. Te owoce są bardzo egzotyczne na tej wyspie. Mąż też kazał, e, znaleźć mi wybielacz, więc muszę się trochę rozejrzeć za wybielaczem, e, ponieważ Tosia robiła projekt z fizyki, e, i ubrudziła mundurek i teraz trzeba to jakoś wyprać. Tutaj mamy spreje do czyszczenia. O, może to będzie. Może to. Wybielaczem już próbowaliśmy i niestety nie zeszło, więc zobaczymy, może jednak tym. Wszystkie te płyny do mycia toalet pachną naprawdę fajnie.
Mnie udało się znaleźć wybielacz, więc może się uda. Za drobne zakupy zapłaciłam dwieście złotych, ale kupowałam też mleko dla dzieci, które jest tutaj najdroższe. Dzisiaj szybki obiadek. Mamy tutaj e, drumsticki, a tutaj będzie się robiło ciasto na pizzę. Zobaczymy, jak dużo urośnie. W airfryerze ciasto na pizzę się robi. Ja i Tosia uciekamy do fryzjera, a tatuś zostanie tutaj z dzieciaczkami. Tatuś! Pa, pa!
Pa, pa.
One, two, three, four.
Mhm.
Relax. What is her name?
Antoinette.
Antoinette. Uh, how old?
E, nine.
Nine. โอเค
Gałpi.
เก้าปี เก้าขวบ
Aha. Antoinette właśnie się relaksuje.
โอเค เปิดน้ำอุ่นให้น้องหน่อย
ไม่มีอะไรเขาพาไอ้พวกนี้ไปประจำบาน
โอเค
Did you see the light?
Mix color. And you can sit relax like that. Okay.
Mm-hmm. Hello. Jak się masz?
Okay. Have to help me. Little bit look down like that. You can go like that. Yes. Perfect.
Przyszedł moment prawdy. Jak wyrosło nam ciasto na pizzę? Jest! Całkiem fajnie nam urosło. Mm, niam, niam. Serowa pizza. Charlotte? Lubisz?
Wieczór na wyspie Koh Lanta. Wołacz nawołuje na modlitwy, a ptaki pięknie śpiewają.